Say my name until the city burns and the stars fade away and these scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all.
Cześć kochani, witam Was ciepło na kanale. Za chwilę przywitam się z Wami ponownie, ponieważ jest to dogranie do kompletacji całego filmu. Musiałam przyjść tutaj, aby pewne rzeczy zbalansować, aby pewne rzeczy przetłumaczyć, wytłumaczyć, ponieważ bardzo Was gorąco proszę o to, aby nie kierować się tym, co jest w filmie, jeżeli chodzi o proporcje składników, tylko tym, co jest napisane w opisie. Składniki w filmie, ciasto ogólnie, sam biszkopt jest jak najbardziej na FI24, ale już masy są raczej na formę dużo większą, tak jakby były moim zdaniem podwójne. Więc ja Was gorąco przepraszam za to lekkie zamieszanie, ale w opisie będziecie mieli taki całkowity już przepis na ciasto na blachę FI24, gdzie ono wtedy wyjdzie w idealnych wysokościach, w idealnych proporcjach i myślę, że tym się możecie spokojnie kierować, bo po prostu ja musiałam połowę masy gdzieś tam odkładać. I jak przekroiłam tort, faktycznie tej masy było dużo. Tort był dobry. Mówię torty, bo nagrywałam dwa na raz. Ale tort był jak najbardziej bardzo dobry. Był słodki, ale nie był przesłodzony. Biszkopty były bardzo fajnie wilgotne, nie wymagały jednak żadnego tam nawilżania dodatkowego. Moim zdaniem były proporcje idealne. Jest to tort mocno wyczuwalny, jeżeli chodzi o trufle. Miało być też tam trzy masy, ale ze względu na to, że biszkopt dał się przekroić na dwa razy, miałam trzy blaty, musiałam zrobić dwie masy, więc to są takie rzeczy, które w filmie pojawią się, że będzie tam trzy masy, miała być masa Oreo, która nie wiem dlaczego pierwszy raz w życiu mi nie wyszła, przecież ostatnio robiłam tort Oreo i wyszedł mi wyśmienity, a tym razem po prostu padła mi ta masa. Ale zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego tortu, bo naprawdę warto go wykonać. Gdyby był niedobry, bym go po prostu nie wrzuciła, ale ze względu na to, że goście bardzo byli zadowoleni z tego tortu, wrzucam po prostu ten przepis, ale proszę się kierować przepisem z opisu, chyba że będziecie robić na dużą blachę, to wtedy też trzeba zwiększyć proporcje biszkoptu i zostawić proporcję masy. Jeżeli robicie na FI24, zostawiamy proporcję biszkoptu i zapraszam do opisu po przepis na FI24. Także życzę miłego oglądania. Oczywiście na początku proszę o zostawienie łapki pod tym filmem, o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz o dzwoneczka, aby Was kolejne przepisy nie ominęły. Także miłego oglądania Wam życzę.
Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie na kanale. Dzisiaj przechodzimy do zrobienia tortu, który robię z okazji moich 40. urodzin. Będzie to tort na normalnym biszkopcie, żółtym, więc biszkopt za chwileczkę sobie upieczemy. Masy będziemy robić etapami. Będzie to tort raczej bardziej w stronę czekoladowego, a nie owocowego. Będzie masa truflowa, będzie masa Milky Way w tym torcie. No i oczywiście tutaj główne skrzypce będzie grała dekoracja, którą postaram się zrobić tak, jak ją sobie wymyśliłam. Nie jestem uzdolniona ani plastycznie, ani kulinarnie, więc mam nadzieję, że mi to wyjdzie i że po prostu będę dla Was taką inspiracją, aby jednak dążyć do tych celów i próbować zrobić ten tort taki, jaki się wymarzyło, niż zamawiać gdzieś, bo wiadomo, że swój to swój. Na pewno goście bardziej docenią swój tort niż tort po prostu zamówiony i kupiony. Być może i smaczniejszy, ale on nie jest taki aż od serca. Dobra, także jak dacie radę, to zapraszam serdecznie na film. Przechodzimy do robienia najpierw biszkopta. No więc najpierw rozpoczynamy. Musimy sobie odmierzyć 3/4 cukru, 3/4 szklanki cukru. I ten cukier wsypujemy od razu do misy. I dodatkowo do misy trafia 5 jaj. W całości, bez rozdzielania żółtko-białko. Ja sobie wbijam oddzielnie, chociaż rzadko to robię, ale jak mam czas, to robię to oddzielnie, aby zobaczyć, czy przypadkiem gdzieś mi się na przykład ostatnie nie trafi popsute. I wtedy musiałabym wyrzucić wszystko. A tak tracimy tylko jedno jajko. Do tego będziemy potrzebowali również mąkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. U mnie jest to mąka luksusowa. Czwarte i ostatnie jajko. Wszystkie są ok. I to teraz miksujemy na dużych obrotach do momentu potrojenia przynajmniej masy.
Right here under the thumb of a
No i jak widzimy, masa potroiła swoją objętość, jest gęsta, biała. I teraz do takiej masy będziemy dodawać 3/4 szklanki przesianej mąki pszennej oraz 1/4 mąki ziemniaczanej.
cold air
A calling from something that's out there somewhere, wondering when we'll be departing from here. Anyone else would
I teraz wszystko mieszamy łyżką, już tutaj miksera nie używamy, tylko musimy oczywiście tak wymieszać, aby nam nie zostały żadne grudki. Możemy w tym momencie już nastawić piekarnik na 175 stopni. Grzałka góra-dół, bez żadnego termoobiegu. I będziemy przechodzić do kolejnej czynności. Ja idę nastawić teraz piekarnik. Piekarnik nastawiony, więc mieszamy naszą masę, naszą mąkę, tak aby ona nam nigdzie nie została po brzegach.
go back inside. But we set out to walk 1,000 good miles from our hometown, leaving everyone behind
I teraz taką masę wylewamy na tortownicę. Moja tortownica ma średnicę 24 cm i wyłożyłam ją papierem dookoła. Czasami może gdzieś coś pocieknąć, więc również jest założona od spodu na zewnątrz, pozawijana, aby się w razie czego wszystko zatrzymało. Tylko muszę sobie wziąć, o właśnie to. O wiele lepiej silikonową łopatką schodzi. I przelewamy wszystko. Jak widać, u mnie na razie mąki nie widać, więc chyba jest wszystko dobrze rozmieszane. I taki biszkopt wkładamy na około 40 minut do rozgrzanego piekarnika. 40 do 45. Więc idziemy do piekarnika.
as their slow fires die down. Once we left, we found it harder and harder to slow
No więc teraz może w międzyczasie, zanim się biszkopt upiecze, przejdziemy do zrobienia pierwszej masy i będzie to masa Milky Way. Do jej przygotowania na ten moment będziemy potrzebowali 360 ml śmietanki 36, u mnie jest to taka, i dodatkowo 10 batoników Milky Way. Więc odmierzamy 360 ml śmietanki, przelewamy do garnuszka. Będziemy podgrzewać śmietankę aż do zagotowania, a następnie będziemy wrzucać pokrojone batoniki i je po prostu rozpuszczać.
down. 'Cause we set out to walk 1,000 Good miles from our hometown, 1,000 good miles. The years have come and gone, but we're right where we feel we belong. And anyone else would have
Pozostałą masę, której nie mogę rozpuścić, bo w Milky Wayu ta masa no jest taka ciężka do rozpuszczenia, po prostu blenduję już, tylko trzeba uważać, bo jest to gorące, było to podgrzewane, aby się nie poparzyć. Teraz taką gładką masę, już jeżeli jest bez grudek, trzeba po prostu wystudzić, wstawić do lodówki na minimum 6 godzin. Więc dla tych, co robią po południu tort, masę wstawiamy na wieczór. Ja dzisiaj zaczęłam od rana, więc ja ją teraz szybciutko studzę, wstawiam do lodówki i wieczorem będę już ją pierwszą kładła. Będę przekładała już pierwszy biszkopt. 6 godzin, mamy godzinę 13 w tym momencie, więc o 19, o 20 nawet będę przekładała po prostu pierwszą warstwę, zakryję i zobaczymy, jak będzie dalej. Do tej masy będziemy dodawać jeszcze mascarpone, ale to dopiero po minimum 6 godzinach. Więc teraz masę studzimy i wkładamy ją do lodówki. To może idźmy za ciosem i robimy kolejną masę. Teraz będzie, to jest masa w tym momencie truflowa, więc teraz dodajemy 400 gramów śmietanki do ubijania. I tą śmietankę musimy w tym momencie podgrzać, zagotować i do tej śmietanki będziemy dodawać 20 cukierków trufle i 120 gramów czekolady i wszystko musimy rozpuścić.
turned back by now. But we set out to walk 1,000 good miles from our hometown, leaving everyone behind as their slow fires die down. Once we left, we found it harder and harder to slow down. Yeah, we set out to walk 1,000 good miles from our hometown.
Ok, masa się zagotowuje, więc wrzucamy po kolei cukiereczki i czekoladę i rozpuszczamy wszystko.
Możemy już nawet masę wyłączyć, poczekać, aż to się zacznie wszystko ładnie roztapiać i jeżeli będzie problem z roztapianiem, tak jak było z Milky Way, to wtedy należy właśnie ponownie podłączyć. Chociaż tutaj nie powinno. Tu trzeba uważać, bo to się wszystko przykleja, jak to czekolada, i żeby nie chlupnęło na nas, żeby nas nie poparzyło, trzeba to robić ostrożnie.
Leaving everyone behind as their slow fires die down. Once we left, we found it harder and harder
O, i musimy już wyciągnąć biszkopt, więc sięgamy od razu po biszkopt. Minęła godzinka, 40 minut, więc sprawdzamy. Ok. Niektórzy biszkopt rzucają, ja rzucać nie będę. Biszkopt należy wyciągnąć i przekręcić na drugą stronę. Jak zauważyliście, w tym biszkopcie nie ma proszku do pieczenia. Troszkę się przypalił, czyli już wiem, że mój piekarnik to niestety nie 40, a ciut mniej, 35 minut, albo delikatnie zmniejszę temperaturę, ale to nic, tą warstwę się zetnie po prostu. Także idziemy dalej do naszej masy. Nasza masa już pomalutku gęstnieje, już jest prawie wszystko rozpuszczone. Jeszcze kilka takich kawałków widzę zostało większych, więc rozpuszczamy i tą masę również wstawiamy najpierw do wystudzenia. Zostawiamy, tylko musi być już totalnie gładka, a następnie będziemy ją przechowywać również około 6 godzin w lodówce, nie mniej niż 6 godzin, więc fajnie jest nawet wstawić na całą noc. Ale ja wstawiam na 6 godzin, zobaczymy, co po 6 godzinach się z nią stanie. I będziemy wtedy dodawać jeszcze mascarpone i przekładać znowu tort. I tak powstałą masę teraz przelejemy przez sitko, żeby te grudki jednak zlikwidować, bo one są, a już z czekoladą to tak łatwo nie pójdzie, więc idę po sitko.
to slow down. 'Cause we set out to walk 1,000 good miles From my hometown, 1,000 good miles.
I tą masę już studzimy. Już tutaj nie ma grudek, jest już ładnie, więc tą gładziutką masę studzimy i wkładamy do lodówki na 6 godzin. No i kochani, biszkopty się bardzo ładnie upiekły. Ja już je pokroiłam równiutko, tylko wychodzi na to, że będę miała tylko dwie masy do przełożenia. W drugim torcie jest dokładnie tak samo, jeszcze cieniej się tego pokroić nie dało. Więc wracając do tego tortu, przechodzimy teraz do robienia masy. Tu nie ma żadnych zakalców, ciasto jest mięciusieńkie. Przechodzimy do robienia masy. Najpierw zrobimy masę truflową, ona pójdzie na sam spód. Następnie zrobimy Milky Way i zabieramy się do robienia dalszej części masy. Masa odstała w lodówce już 6 godzin. Mamy godzinę 20, więc w tym momencie mogę już przystępować do dodawania mascarpone do niej, więc robimy dalej. Ściągamy folię z masy. Ciągnie się. Ok. I całość przerzucamy do misy. I teraz to będziemy miksować. Zakładamy mieszadło i 150 gramów serka mascarpone musimy dodać.
Yeah, 1,000 good miles. Oh, 1,000 good miles. Oh, yeah. 1,000 good miles. Ooh, yeah. 1,000 good miles.
No i okej, i przechodzimy teraz do pierwszej części, czyli wykładamy biszkopt. Ja już mam położony, lekko skropię go wodą z cytryną, aby był jednak bardziej wilgotny, chociaż masy są dość takie, on jest też dość mięciutki, ale co by nam figlów później nie spłatał, że będzie suchy, to lepiej go namoczyć. Ok. I przechodzimy do wykładania masy.
You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances.
Przykrywamy tą warstwę drugim placuszkiem.
I was too busy to fall in love.
Dociskam, namoczę również ten placek już. I taki na razie chowam do lodówki.
You were too busy to break my heart.
Zaraz będziemy robić kolejną masę Milky Way.
Nobody else was there to stop
No i robimy od razu drugą masę. Mamy tutaj Milky Way. To również było już ponad 6 godzin w lodówce. Przelewamy to i będziemy miksować wraz z mascarpone. Do tej masy dodajemy 450 g serka mascarpone.
us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song.
I taką piękną masę wykładamy na drugą część. Kolejny blat.
Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cashed in too many empty favors.
Robimy połowę porcji, bo masy jest za dużo. I teraz to przykrywamy kolejnym placuszkiem, więc on śmiga do lodówki. Jutro go będziemy tynkować. No i kochani, wszystkie masy już mi zastygły. Masa truflowa zrobiła się troszeczkę bardziej luźna, za to ta Milky Way jest bardzo fajna, bardzo sztywna. Zanim otynkuję tort, to Wam pokażę, jak mi powychodziły te masy, jaka jest ich gęstość. A teraz przechodzimy do robienia tynku. I tutaj ja robię tynk na bazie mleka i masła i mleka skondensowanego słodzonego. I proporcja jest 1 do 1, więc ja najpierw przerzucam sobie masło. Nie wiem, czy nawet nie mam zbyt luźnego już tego masła. Zobaczymy. Ale biorę również masło z maselniczki, ponieważ jedna kostka masła to u mnie będzie zdecydowanie za mało.
Może nie wszystko, ale tak 260, 280, będzie 300. I to masło musimy ucierać przez około 10-12 nawet minut, aż zrobi się z niego bardzo puszysta masa. Więc robimy.
Yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something
No i krem się faktycznie przepięknie ubił, masło na przepiękny krem. Teraz do tego kremu będziemy dodawać mleko skondensowane i proporcję 1 do 1, czyli musimy sobie odważyć 300 gramów, nie mililitrów tego mleka, bo było 300 gramów masła. I mamy 300 nawet 2. I pomalutku, delikatnie trzeba dolewać w trakcie miksowania.
to remind us that we're better than this poor love song.
Ok, i mamy gotową masę do tynkowania. W jeszcze innym przepisie widziałam, że można dodać jeszcze dokładnie tą samą proporcję, co te dwa składniki, czyli 600 gramów mascarpone, ale ja już pozostanę przy tej i czymś takim właśnie będę tynkowała w tym momencie mój tort. I już go wyciągam. I już Wam od razu pokażę, jak się mają masy. Otóż, moment, muszę przestawić. O, ta masa jest bardzo ładnie zbita, ta jest troszeczkę lżej, ale również jest sztywna, będzie fajnie się trzymała, nie będzie opadało, więc zabieramy się do tynkowania tego tortu. Biorę już sobie swoją paterę obrotową i zaczynamy.
Now we go on and on with this poor love song we've been working on Far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from, fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Something to remind us that we're better than this poor love song.
No i mój tort wyszedł troszeczkę inaczej. Tutaj na dole mamy pasmo górskie, które rysowałam, ale ono tak nie odzwierciedla do końca tego, co chciałam przedstawić, ze względu na to, że tort jest po prostu troszeczkę przyniski, więc na górze zrobiłam taką dekorację. To jest oczywiście masa cukrowa, mamy szlaki i choinki są zrobione z żelków. No i oczywiście mamy również staw, więc taki górski mój tort jest na moje urodziny. Dam oczywiście jeszcze znać i pokażę, jak wygląda w środku, więc jeszcze się zobaczymy.